Witajcie w kolejnym Jaag Vlogu, z którego dowiecie się, jaki jest stan naprawy szarego Jaguara. Zapraszam na film. Mija dziewięć miesięcy od kolizji, ale jeszcze nie urodził się efekt finalny naprawy szarego Jaguara. Tym niemniej auto wróciło od blacharza i jest zrobione blacharsko, czeka teraz na lakierowanie. Spawana została wanna bagażnika, czyli ta przestrzeń na koło zapasowe. Przestrzeń z numerem W I N została wyprostowana i ona praktycznie nie nosi śladów żadnej naprawy. No i wspawany został pas tylny, czyli ta część, w której osadzone są lampy. Błotniki, z tego co się orientuję, w ogóle nie były ruszane, więc zostaną w oryginalnym lakierze i w oryginalnym stanie. W zasadzie tak jak teraz patrzę, to nawet nie tyle cały pas był wspawany, co tylko ta część pod, pod krawędzią bagażnika. No i tutaj tak samo. Klapa została dobrana w kolor, niestety sprzed lifta. I wszystko byłoby dobrze, bo ten kolor idealnie pasuje do mojego, gdyby nie to, że ta klapa ma tutaj delikatną skazę, delikatne wgięcie. To wgniecenie będę starał się naprawić metodą bez szpachlowania, aczkolwiek potem klapa zostanie polakierowana ponownie tylko dlatego, że tutaj delikatnie wdała się korozja, a tu widzimy zarysowanie. Także klapa prawdopodobnie do linii odcięcia zostanie pomalowana. Oczywiście po tym wszystkim zostanie zmieniona chromowana listwa na listwę poliftową. Zderzak też ma troszkę jakichś takich drobnych pajączków, jak tu, więc on zostanie polakierowany na nowo. Dokładka zostanie wymieniona na taką w ładniejszym stanie, no i ta listwa zostanie wymieniona, bo ona niestety jest tutaj nie za ładna. Jak chodzi o tylne błotniki, to wszystkie szpary wróciły do normy, czyli tutaj jest ok i z drugiej strony też jest ok. Wszystko jest jak należy. Auto teraz jedzie do mechanika na wymianę kompresora klimatyzacji, bo tuż przed tą kolizją oddałem kompresor klimatyzacji do regeneracji i zostanie on teraz zamontowany. Układ zostanie napełniony nowym czynnikiem i to będzie kolejna rzecz, która będzie zrobiona. I będziemy o krok bliżej do pełnej naprawy Jaguara szarego, do, do pełnego efektu naprawy szarego Jaguara. Natomiast jak chodzi o zielonego Jaguara, to cały czas prace nad nim trwają. On też jest przywracany do świetności. To jeszcze chwilę zajmie. Przede wszystkim chodzi o terminy u wszystkich specjalistów, którzy są w stanie pomóc.
No dobra, to pakujemy graty i ruszamy. To, co tu widzicie, to jest wspornik tylnego dyfra. Ostatnio pojawiły się w komentarzach pod którymś z moich filmów komentarze, że ten wspornik może być przyczyną stuków podczas wrzucania wstecznego. To są te stuki, których nie udało mi się wyeliminować mimo regeneracji wału, regeneracji skrzyni kątowej i kilku innych prac, które przeprowadziłem. I jutro zapytam mechanika, jak widzi kwestię wymiany tego elementu, bo jego za całkiem sensowne pieniądze można zregenerować w ten sposób, żeby tutaj zastosować tuleje poliuretanowe. Robi to firma spod Olkusza, dwieście kilkadziesiąt złotych to kosztuje. I gdyby wymiana tego nie wiązała się z jakimiś kosmicznymi kosztami, no to przypuszczam, że zregeneruję tę podporę i będę ją wymieniał w którymś z Jaguarów. Przypuszczam, że zacznę od zielonego, bo ten stuk również tam występuje, tylko jest delikatny. Jeżeli to się powiedzie, no to tę, która zostanie wymontowana z Jaguara zielonego, oddam znowu do regeneracji i potem zamontuję ją do Jaguara szarego. Problem jest taki, że albo trzeba opuścić prawdopodobnie całe sanki tylnego zawieszenia, albo wymontować bak paliwa, żeby dotrzeć do śrub, które to trzymają. No ale zapytam, jak to widzi, widzi mechanik. Na razie wkładam kasę w obydwa te Jaguary, tak jakbym je robił dla siebie, chociaż nie mam wątpliwości, że w okolicy maja któryś z nich będzie przeznaczany na sprzedaż. Na razie mam wrażenie, że mój szary jest w nieco lepszym stanie, czy wyjściowo był w nieco lepszym stanie. Natomiast zielony ma tę przewagę, że jest dużo lepiej wyposażony, jest poliftem, no i w niego wpompowałem dużo więcej kasy, żeby go wskrzesić. O tym, jak wyglądało jego wskrzeszanie, powiem Wam w osobnym filmie. I myślę, że będzie to dość ciekawa przestroga dla ludzi, którzy myślą, że można trafić na okazję. Okazji nie ma. Tak w dwóch słowach, te samochody, jeśli mają być pełnowartościowe i mają nie mieć pół miliona kilometrów przebiegu, są warte na rynku około czterdziestu tysięcy złotych. Koniec, kropka. I wszyscy, którzy pukają się w głowę i twierdzą, że X-Type za czterdzieści tysięcy to jest jakaś paranoja, nie mają racji, bo są w Szwajcarii, są w Niemczech po dziesięć tysięcy euro, osiem do dziesięciu tysięcy euro egzemplarze, które faktycznie są w stanie świetnym, z dość niskim przebiegiem. Natomiast wszystko, co jest w okolicy pięciu do sześciu tysięcy euro, to są samochody, w które pieniądze wpompować trzeba. Ile i na co konkretnie, jakie bolączki one mają, to w osobnym filmie. Na razie pakuję szarego I jadę. Mam nadzieję, że nie będzie padać, bo tak jak Wam mówiłem, te przestrzenie nie są jeszcze polakierowane. Ja je zabezpieczyłem takim preparatem do dezaktywacji korozji, jak to się nazywa. No i on zadziałał, bo zabarwił na fioletowo te wszystkie połączenia, te wszystkie spawy. Tym niemniej lepiej, żeby deszcz nie padał i żeby to jak najdłużej w spokoju mogło czekać na lakierowanie. Oczywiście mam nadzieję, że to wszystko zostanie uszczelnione przez lakiernika jak należy tymi mastygami podobnymi do fabrycznych, no a następnie polakierowane w taki sposób, jak było fabrycznie. To jest dość ciekawe, że jak widzicie w polifcie, czyli w dwa tysiące piątym roczniku, te części były w sumie no chyba nie polakierowane, bo tu nie widać szarego lakieru, to jest jakiś taki podkład połyskujący. Natomiast ten pastylny jest z przedlifta, tutaj przeszczepiony i jak widzicie w przedliftach te części były lakierowane i to w pełni lakierowane, bo jest tutaj po prostu kolor L H K, pełny metalik. No ale cóż, mam nadzieję, że będzie to wyglądało jak należy i mam nadzieję, że nikt potem nie będzie miał wątpliwości, że to auto nie było składane z kilku, a ta naprawa została przeprowadzona dobrze i w żadnym razie nie umniejsza użyteczności i sprawności temu samochodowi. No zresztą ten, kto będzie to auto, jeżeli to ono będzie na sprzedaż kupował, będzie mógł w tych filmach zobaczyć cały przebieg naprawy. Też musi mi mechanik wyrównać wydechy, no bo jak widzicie one troszeczkę się rozjeżdżają. Lewy jest nieco niżej. Tak samo było w zielonym. W zielonym z kolei prawy był nieco niżej i elegancko to mechanik poprawił. Także tutaj mam nadzieję, że będzie tak samo. No dobra, to zabieramy się do roboty i jedziemy. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Hey, hey, follow me low, down, down, the farther we go. Hey, hey, follow me low, down, down, the farther we go. Now I'm not trying to make this up. I go and darker, the window shut.